Intelektu i dorosnę, i dorosnę do twojego poziomu.
Spróbuj, no. Spróbuj. Mhm.
Ale to mi zajmie kilka miesięcy. Byśmy musieli, będziemy musieli dzisiaj...
No, ja też tak uważam, że to ci zajmie, ale to możesz zadzwonić do mnie wtedy, kiedy właśnie wzrośniesz. Bo na razie po prostu jesteś za, za nisko.
No jak wzrosnę, jestem na dnie intelektualnym.
Jesteś.
Też tak uważam.
No. Jesteś taki zakompleksiony też bardzo.
Tak, żyję w swojej bańce i mam dużo kompleksów.
Bardzo dużo.
Ale ogarnę się, słuchaj, nie, nie, nie gniewaj się na mnie. To wiesz, jak człowiek, człowiek całe życie na wsi, to co się dziwić?
No, niestety. Dlatego ja jestem właśnie za tym, żeby nie tylko rolnictwo uprawiać, tylko coś jeszcze, bo później właśnie takie kasztany mówią, dyskutują, a to życia nie znacie.
A tutaj uprawia się, uprawia,
Życia nie znacie.
nie znamy w ogóle, uprawia się, słuchaj, ziemię, a nie rolnictwo.
Dobrze, dobrze. Ale widzisz, nikogo to ogólnie tak za bardzo nie obchodzi.
W ogóle to nikogo nie obchodzi, ja wiem o tym.
Nie, nikogo to nie obchodzi, co ty robisz, wiesz, tak naprawdę no nie jest to znacząca rzecz dla nas wszystkich, dla ogółu naszego.
W ogóle, ja uważam, że w ogóle nie powinno być rolnictwa. Wszystkie dzieci powinny mieć takie wielkie brzuszki z głowy, jak dzieci w Afryce podczas suszy.
Ale ty, ale ty nie karmisz tych dzieci, wiesz. Ty, ty masz, wiesz, mal, malutką działeczkę, którą sobie grabisz, a nie odpowiadasz za gospodarcze właśnie e, jakieś rzeczy większe, które potrafiłyby po prostu miliony wykarmić.
W ogóle.
To nie wyglądasz mi na takiego, wyglądasz mi na takiego też prawdziwego rolnika, nie?
Ja produkuję tylko, ja tylko produkuję cztery. Nie wyglądam na rolnika?
Nie, nie, znaczy nie na takiego po prostu,
Produkcyjnego.
no takiego, wiesz, konkretnego, nie?
Towarowego.
Takiego bardziej malutkiego na swój użytek, nie?
O, właśnie, taki jestem rolnik na swój użytek. I nie karmię żadny, żadnego świata i nie mam misji wykarmić świata.
No ja tak uważam, no.
Też tak mi się wydaje. Masz,
czterysta hektarów, no to mało.
masz całkowitą rację.
To mało, ja mam więcej.
Ja wiem. A zresztą ja uważam, że ziemi nie można mieć, bo ziemię masz tylko na chwilę, wiesz?
Mhm.
Jesteśmy jej dysponentami.